Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Z tej strony Dagmara,
I grzechu.
animatorzy liturgiczni i zapraszamy Was na odsłuchanie drugiego odcinka Prefacji przy herbacie. Na początek może sobie y, przeczytajmy tą naszą drugą prefację wielkanocną, o której dzisiaj będziemy sobie rozmawiać. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyściej głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Przez Niego synowie światłości rodzą się do wiecznego życia, a bramy nieba otwierają się dla wierzących. On swoją śmiercią wybawił nas od śmierci, a Jego zmartwychwstanie jest zadatkiem naszego zmartwychwstania. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi, również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Grzesiu, yy, znany jesteś z tego, że, że prowadzisz wiele ciekawostek yy, liturgicznych, więc może zacznijmy sobie od jakiejś ciekawostki.
A no tak, no z tą prefacją jest taka ciekawa sprawa, że jej pochodzenie jest takie dosyć ciekawe, bo ona jest taka stara, już ma swoje lata, bo jest, pochodzi z no siódmego, ósmego wieku, tak mniej więcej, mniej więcej. No i ona była używana w kościele. Jednak zdarzyło się z nią tak, że gdy była przekładana do kolejnych ksiąg liturgicznych, to okazało się, że w takim nowym wydaniu sakramentarza już jakaś prefacja na, na Wielkanoc była. No i tak, dokładnie tak, otóż to.
Tak, pierwsza prefacja.
No i tą prefację, tą naszą drugą, przesunięto na poniedziałek w oktawie. Jednak e, później był taki nurt w kościele, że likwidowano prefację, że po, zmniejszono ich ilość i wtedy właśnie mm, ta prefacja w ogóle wyszła z, wyszła z, z użytku, ale ostatnio, na szczęście, e, ostatnia taka nasza wielka reforma liturgiczna przywróciła ją praktycznie w takiej pierwotnej, krótkiej wersji. Także tak, już bardzo stara i mam ją taką w, w takiej nowej, nowej, starej wersji. Tak.
No jest to dość ciekawe w porównaniu właśnie z tą pierwszą prefacją, która się cały czas zachowywała, no bo była tą pierwszą. Myślę, że teraz możemy sobie śmiało przejść do tego, co, co do nas ta prefacja mówi i, i z czym nam się kojarzy. Chciałam wyjść od takiego wątku, co prawda spotykamy się już w okresie Wielkanocy po zmartwychwstaniu, ale tematem tej, tej prefacji jest nowe życie, a zaczyna się tak jak poprzednia, Z podkreśleniem tego czasu, że to jest ten czas, zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, bo to jest ten czas Paschy. I chciałam się podzielić takim doświadczeniem z Niedzieli Palmowej, gdzie ulicami Zakopanego mm, przeszła mm, taka miejska droga krzyżowa i tam jest niesiony taki krzyż, na którym jest taki napis „Ja jestem życiem”. I myślę, że to ten punkt jakby krzyża jest całkiem dobrym punktem wyjścia do tych naszych dzisiejszych rozważań, dlatego że właśnie to misterium paschalne, czyli misterium męki, śmierci, zmartwychwstania, daje nam właśnie to nowe życie i z niego to nowe życie, życie wypływa. A jak mowa o nowym życiu i o zmartwychwstaniu, to powiedz mi, czy kojarzysz taką tradycję w Kościele odnośnie pieśni nad pieśniami i zmartwychwstania?
No jak najbardziej, powiem Ci, jak najbardziej. Jeśli mi pamięć nie myli i dobrze to wszystko kojarzę, to jest tak, że Bóg w tej pieśni wyśpiewuje nam swoją miłość, w sensie On pokazuje, jak bardzo nas kocha, On jest naszym oblubieńcem, naszym, naszą, naszym oblubieńcem, a my jesteśmy Jego oblubienicą jako Kościół. I właśnie ta pieśń, po prostu Bóg wyśpiewuje nam to i jak nas bardzo kocha. I to jest właśnie takie piękne, że On z tej miłości stwierdził, że chce, chce nas odkupić i chce oddać za nas swoje życie.
Tak, no właśnie o tą tradycję mi chodziło, bo dla mnie to jest coś, co mnie zachwyca właśnie w każdą niedzielę zmartwychwstania i jakoś szczególnie w tym czasie y, oktawy, y, czy pierwszych, pierwszych tygodni, kiedy jeszcze czuć tą radość z tego zmartwychwstania tak bardzo żywo, y, to czuję właśnie coś takiego, że jakby Bóg opowiadał mi o tym, że staję się nowym człowiekiem, że, y, że teraz wszystko staje się nowe i to nie jest tak, że On zapomina o moim grzechu, że jakby go nigdy nie było. On po prostu na niego już nie patrzy, dlatego że jest pełen zachwytu tego, że jestem jego nowym stworzeniem. A przez co stajemy się nowym stworzeniem w Chrystusie?
A no ja myślę, że przez chrzest.
Tak, tak, zdecydowanie przez chrzest. No i co? Myślę, że wypadałoby tutaj trochę powiedzieć o takim pierwotnym znaczeniu chrztu, pierwotn- pierwotnych obrzędach i trochę o jej symbolice, nie?
Jak najbardziej. Właśnie taka ciekawostka, bo pewnie jeszcze nie wszyscy wiedzą, na początku to nie było tak, że polewaliśmy tylko główkę naszą, czy tam dorosłych ludzi, tylko człowiek cały się zanurzał w wodzie. To było aż takie zanurzenie, że tam człowiek się prawie podtapiał, no już na, był taki, brakowało mu oddechu. I ten właśnie brak oddechu to była taka zanurzenie w, w śmierci, to była taka śmierć grzechu i przejście do nowego życia, do nowego życia właśnie w Chrystusie, jako człowiek już ochrzczony.
Tak, tam w ogóle była bardzo duża symbolika. No, my dość dobrze znamy szczególnie tą symbolikę katechumenalną, ze względu na to, że jesteśmy ruchem deuterokatechumenalnym, no i w ramach formacji mamy tam czy skrutynia, czy właśnie te celebracje, które gdzieś tam nas przygotowują do przeżycia Triduum Paschalnego też i Paschy na, na drugim stopniu O N Z.
Ale y, myślę, że warto też zwrócić uwagę na to, że y, ci katechumeni jeszcze wtedy, zanim zostali zanurzeni tak, żeby zabrakło im tego oddechu, to oni nie byli do końca świadomi, co im się y, uczyni. W takim sensie, że wiedzieli, że zostaną ochrzczeni, że zostaną przyłączeni do Chrystusa, y, ale nie wiedzieli właśnie o tym, że będą musieli stracić życie.
Tak, tak.
Nie, wie, nie, wiedzie, nie, wie, nie rozumieli do końca, y, jak, y, jak to się wszystko wydarzy i dopiero później im przez katechezy mistagogiczne, czy, czy przez kazania, przez homilię tłumaczono, co, co im się wydarzyło. Tak, tam było też dużo innych symboli, na przykład siedem stopni do basenu, czyli siedem grzechów. Wcześniej odwrócenie się na zachód i splunięcie w ciemność szatanowi w twarz, czy później wychodzenie po siedmiu schodach w ramach tych siedmiu, siedmiu łask płynących z sakramentów, tak? No i wyjście właśnie ku wschodowi, ku tym drzwiom, które są stale otwarte, które otworzył Chrystus, wyciągając Adama, Adama właśnie z Szeolu, wyciągając nas wszystkich, otwierając nam te bramy. No ale dobra, chrzest i co dalej?
Tak, tak, właśnie ja miałem taką rozkminę o tej prefacji, jak tak sobie myślałem o tym, co tu można ciekawego o tym powiedzieć, no to właśnie zadałem sobie takie, takie pytanko, to co to jest rodzić się do nowego życia? No to takie rodzić się do nowego życia, no to oczywiście takie pierwsze skojarzenie niebo. No ale tak niebo to tak myślałem, no dobra, no i tylko tyle by o to chodziło, więc stwierdziłem, że no trochę jednak nie. No i tak sobie dalej poszedłem w tych moich rozkminach, no i tak sobie myślałem, dobra, rodzenie się do nowego życia, no to jest chrzest. No ale tak pomiędzy chrztem a niebem to z reguły coś jest, no w większości wypadków, no jednak, no na przykład ja tak, Dagmara tak samo, jednak tak, wszyscy, którzy nas słuchają, to jednak wszyscy jesteśmy tutaj ochrzczeni i żyjemy dalej.
Myślę, że u wszystkich, którzy żyją po prostu dłużej.
No i właśnie, czy to już jest życie wieczne? Tak sobie właśnie myślałem. I moim zdaniem, jak tak to, taki, w takich, według takich moich rozkmin, to jest tak, że takie to rodzenie się przez ten chrzest, to jest właśnie narodzenie się do nowego życia. I to jest właśnie tak, jak to powiedziałeś już, tak, tak to w sumie to wybrzmiało, że tak splunęliśmy w twarz szatanowi, że wyrzekliśmy się tego, co, e, co było, takiego...
Co prawda w większości zrobi to za nas rodzice i rodzice chrzestni.
Tak, dokładnie, dokładnie tak. Temu na przykład właśnie to jest bardzo to doceniam w naszym ruchu, że możemy powtórnie to jakby przeżywać, możemy się przygotowywać, pamię-, pamiętając o tym, że nie ma drugiego chrztu, tylko odnawiamy nasze przyrzeczenia, ale właśnie takiej mocnej świadomości. No i właśnie jak już mamy tą świadomość, to może to właśnie myślimy o tym, że to, co dawno minęło, a stało się nowe. To jest taki właśnie mega mocny fragment, który tak mi się kojarzy z tą prefacją.
No i właśnie dzięki temu, co stało się nowe? No i wiadomo, odrzuciliśmy nasz, nasz taki stary, grzeszny tryb życia. Takie, jak to, jak to można powiedzieć, takie grzeszne hulanki i swawole, jeśli chcemy być e, dobrymi chrześcijanami. No i właśnie dobrymi chrześcijanami, co to w ogóle znaczy? No, moim zdaniem to by było takie właśnie życie z Chrystusem w Duchu Świętym. To jest taka właśnie rozkmina, która mi naszła. No i co ty, Dagmara, przez to rozumiesz?
Życie z Chrystusem w Duchu Świętym. No, od razu nasuwa mi się to, że, że po prostu pierwszy drogowskaz, tak? Poddaję swoje życie panowaniu Jezusa Chrystusa, tak? Co prawda chciałabym, żeby tak było, żeby faktycznie codziennie udawało mi się, że Panie Jezu, dzisiaj Ty kierujesz, ja to tam będę tylko słuchać Ducha Świętego. No ale myślę, że to by była taka idealna droga, nie? To jest chyba też droga świętych, że to codzienne nawracanie się.
Tak, tak. Tak, tak. Właśnie też, też taka właśnie mega mądra rozkmina, no bo no wiadomo, że chcemy być święci, ale mało kto nas zachowuje się, jakbyśmy tak byli, chociaż właśnie nie do końca, moim zdaniem. To jest taka, tak, mam, mam, mam teraz taką rozkminę, że w sumie to, to, że chcemy się cały czas podnosić z grzechów, to świadczy o tym, że chcemy być święci i właśnie to robią święci moim zdaniem. Bo bycie świętym to nie jest bycie idealnym ani doskonałym, tylko po prostu się właśnie w takim tym najważniejszym przykazaniu, czyli przykazaniu miłości. Czyli jakby kochaniu wszystkich tak bardzo, jak to jest tylko możliwe i nawet jeśli już coś zrobimy coś złego, to właśnie z tego przykazania, że kochamy tych ludzi, to żałujemy tego i chcemy się podnosić.
Ja myślę, że trzeba dodać tutaj jeszcze jedną rzecz, która mi się gdzieś tutaj nasuwa w międzyczasie, że to jest właśnie realizacja tych trzech misji, bo mamy iść i głosić, czyli ta misja prorocka, ale też rozpoznawać konteksty, rozpoznawać to, co się dzieje w świecie, czyli słuchać też słowa. Kapłańska, czyli mamy się po prostu modlić, składać ofiarę, też ofiarę ze swojego życia, z naszej codzienności. No i królewska, czyli być godnymi y, dziedzicami Pana Boga.
Dokładnie. I to brzmi tak bardzo pięknie, tak bardzo nawet literacko bym powiedział, no bo to brzmi takie, takie te piękne misje, no ale to, to trzeba właśnie przełożyć, tak jak to powiedziałeś, na takie praktyczne elementy życia, że to musi być taka codzienność, bo to, że mamy tak w naszych przykazaniach, naszych takich, powiem, wytycznych dobrego chrześcijanina, to jeszcze nie wystarczy. Może, możemy mieć to w głowie, nawet w sercu to możemy mieć, ale żeby z tego serca przejść do działania, bo ta wiara nasza bez uczynków będzie jednak martwa dalej. To jednak trzeba o tym pamiętać, że mamy tą radość paschalną i tą radość trzeba przekuć, przekuć w jakiś taki konkretny czyn, takie czyny miłości, na przykład pomaganie, pomaganie, nie wiem, mamie, czy tam, yy, czy tam komukolwiek. Yy.
Uczynki miłosierdzia na niedzielę miłosierdzia.
Otóż to, dokładnie tak, no pięknie, pięknie. Yy, no i właśnie moim zdaniem trzeba też pomyśleć, do czego my dążymy w tym, w tym wszystkim, bo właśnie tak kontynuując tą moją myśl, że Przez ten chrzest mamy to nowe życie, które żyjemy teraz. I to nowe życie daje nam właśnie możliwość dojścia do tego konkretnego życia wiecznego, którym jest takie, moim zdaniem, życie po prostu już w niebie z Chrystusem. I to jest właśnie takie bardzo piękne, że jeśli mamy tą taką wolę, to, to, takie to pragnienie i, re, i to pragnienie tak realizujemy tak, tak konkretnie, tak praktycznie bardzo, to myślę, że możemy mieć po prostu pewność, że, że tego życia wiecznego to dostąpimy prędzej czy później, no bo wiadomo, o tym coś tu też, też trzeba pamiętać. No ale w tej prefacji już jest odpowiedź na to, tak moim zdaniem. No bo tu właśnie padają słowa, że On swoją śmiercią wybawił nas od śmierci, a bramy nieba otwierają się dla Jego wierzących. I Jego zmartwychwstanie jest dodatkiem naszego zmartwychwstania. No moim zdaniem już to wszystko tutaj się łączy w tym kwestii, że po prostu możemy być pełni zaufania, że jak będziemy taki wypełniali to życie w Duchu Świętym z Chrystusem, co już wyjaśniliśmy, że tak praktycznie, to dojdziemy do takiej tej naszej upragnionej nagrody.
A jak według ciebie wygląda w takim razie niebo? Czym jest ta upragniona nagroda po śmierci?
To jest bardzo filozoficzne pytanie, <laughs> takie bardzo teologiczne. Po prostu tak najkrócej życie z Bogiem, bo nie wiadomo, ciężko powiedzieć, czy to jest miejsce, stan duszy, bo my, stan duszy, no w sensie miejsce po prostu to jest, to może, to może być różnie tak interpretowane i jakby może być to, mogą być różne wyobrażenia bardzo, ale no wiadomo, że istotą tego stanu duszy i samym pojęcie nieba jest po prostu przebywanie z Bogiem na wieki.
Raczej stan duszy.
No i to jest ta taka upragniona nagroda, no bo jak to, bo wtedy poznamy Go takim, jakim jest, w sensie i będziemy po prostu już znali pełnię Jego chwały. I jak zawsze myślę o niebu, to kojarzy mi się fragment z Przemienienia na górze Tabor, jak, e, jak tam właśnie Piotr mówi, Piotr mówi chyba, Panie, dobrze, że, że, Panie, dobrze, że tu jesteśmy.
No tu jesteśmy. Mhm.
I właśnie to jest takie, że jeśli on to jeszcze tak na ziemi, przy Jezusie czuł się aż tak dobrze, że mimo, że się trochę bał tego wszystkiego, to powiedział, że Panie, dobrze, że tu jesteśmy, to ja sobie wyobrażam, jak to musi być super w niebie.
No mi się to kojarzy z takim uczuciem, yy, na to liczę też, że, że niebo to będzie takie uczucie po prostu szczęścia, pełni miłości, yy, brak braków, bo każdy z nas ma jakąś lukę yy, gdzieś w serduszku. Yy, I kojarzy mi się to bardzo mocno ze światłem i tutaj, tutaj też myślę, że dlatego ta liturgia Wigilii Paschalnej i Chrzcielnej jest tak, tak wymowna też w kontekście światła, bo, bo to nowe życie to jest życie w świetle, tak? Tak jak też mamy jedno z haseł ruchu pracy rocznej.
Tak, dokładnie, że już, że możemy iść tym światłem. To jest właśnie piękne w ogóle, to jest ogromna radość dla nas jako katolików, którą właśnie nie tylko teraz w tym okresie e, wielkiej radości, jaką jest tą wielk-, jedna wielka niedziela, którą teraz przeżywamy, tylko przez całe nasze życie, nawet takich czasami smutniejszych, trudniejszych chwilach naszego życia powinni, powinniśmy ją zawsze jakoś w sercu pielęgnować i próbować ją okazywać, bo no, mamy na co liczyć i mamy dokona.
Rozwiniesz?
Oczywiście, ja już śpieszę z, z rozwinięciem.
No bo On swoją śmiercią wybawił nas od śmierci. To się już dokonało. Jezus o nas umarł i zmartwychwstał, wybawił nas od śmierci.
Mhm.
A coś dopiero... No i to jest już ogromna wdzięczność, no bo no tak jak tak właśnie było też w Piśmie Świętym, że mało kto umiera, odważy, odważy się um, umrzeć za kogokolwiek, może za kogoś sprawiedliwego, a Jezus umarł za każdego grzesznika. I to jest już ogromna wdzięczność od każdego z nas, bo każdy z nas ma właśnie swoje braki, grzechy i słabości. A co się dopiero dokona, to że bramy nieba otwierają się dla, je, dla Jego wierzących i Jego zmartwychwstanie jest dodatkiem naszego zmartwychwstania. Że to zmartwychwstanie, to narodzenie się do takiego życia wiecznego, już które dokona się w momencie naszej śmierci, tutaj, tutaj na ziemi, yy, będzie takim czymś wspaniałym naprawdę i to jest bardzo, bardzo, to jest pew-, to, to jest moim zdaniem pewne, tylko po prostu musimy po to sięgnąć, chcieć po to sięgnąć i tego pragnąć i po prostu trzeba mieć taką ufność, yy, tą ufność, że, jest, że, to jest, że jesteśmy to w stanie osiągnąć. No i właśnie za tą ufność nam, moim zdaniem należy podziękować na modlitwie.
Ja czuję to trochę inaczej, w takim sensie, że mnie w szczególności może właśnie ten tytuł tej prefacji gdzieś tam dotyka, to nowe życie, bo rzeczywiście to wszystko, o czym ty mówisz, jest bardzo ważne, ale najbardziej chyba dotyka mnie ten aspekt mojego nowego życia teraz. W takim sensie, że tak jak też mówiliśmy o tej pieśni nad pieśniami, o tej tradycji, że czuję właśnie bardzo głęboko w serduszku, jak słyszę tą prefację, to, że Pan Bóg mi mówi, że ja teraz żyję. I to jest trochę takie wyzwanie, żeby, żeby żyć tak prawdziwie i pięknie i z Panem Bogiem i żyć dobrze i po Bożemu. A z drugiej strony to jest taka ogromna wdzięczność za to, że, że czuję, że jeszcze w pełni tych misteriów paschalnych, w pełni tego zmartwychwstania rzeczywiście czuję się taka piękna, nowa, pełna, pełna życia właśnie. Myślę, że to jest coś takiego, za co, za co warto też podziękować tak tu i teraz. No oczywiście też bardzo ważny aspekt, o którym ty mówiłeś, czyli dziękowanie za to, że zmartwychwstaniemy, że mamy tą nadzieję, że wierzymy to, że zostaliśmy odkupieni, że, że będziemy z Panem Bogiem już, już na wieki w takiej właśnie radości, pełni yy, i miłości.
Tak, no i moje, to jest właśnie super, to jest, tak mi się mega podoba, właśnie za to kocham liturgię, że ta liturgia przemawia do każdego trochę w inny sposób, my możemy te same teksty i za każdym razem jak przeżywamy liturgię, to możemy ją przeżywać trochę w inny sposób, coś nowego z, niego, z niej, z niej wynieść i to jest moim zdaniem piękne i właśnie dlatego po prostu kocham tą liturgię całym, całym serduszkiem. No i to się wszystko jakoś łączy, w każdy sposób, no twoje, to, to nowe życie, o którym mówisz, jest koniecznym aspektem, żebyśmy mogli zmartwychwstać tak już do, do, do życia wiecznego. No bo bez tego nowego życia, jeśli go nie, jeśli go nie wybierzemy, a nie daj Boże, świadomie odrzucimy, no to może być różnie. Nie, nie będę o tym mówił, ale to może być różnie, bo to Kościół nikogo nie potępia, ale Jezus sam mówi o tym, że, yy, że, jeśli nie, że jeśli nie będziemy żyli, jeśli, no, jeśli nie narodzimy się na nowo, nie będziemy mieli życia w sobie. Więc to są też takie właśnie aspekty, które się bardzo, bardzo łączą. No i właśnie, że skoro mamy taką tą radość, to czemu właśnie z niej, z niej nie skorzystać?
Czyli co, podsumowując, yy, chcemy życzyć wszystkim naszym słuchaczom, żeby teraz żyli życiem nowego człowieka, tak?
Tak, tak bardzo konkretnie, praktycznie takiej tej pełnej radości Ducha Świętego, bo to jest przepiękna sprawa.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo, trzymajcie się. A jeszcze tak, jak chcecie więcej ciekawostek liturgicznych, to zapraszamy na Oazę Niepołomice na Instagrama co dwa tygodnie w niedzielę.
Grzesiu prowadzi tam ciekawostki liturgiczne. No i oczywiście zapraszamy na kolejne odcinki naszego podcastu.
Zapraszamy serdecznie. Trzymajcie się.
Do usłyszenia.